Siemano, z tej strony Shadow, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj zrobimy sobie coś, czego na moim kanale jeszcze nie było. Jesteśmy na nowej stronce i robimy sobie taki ranking na mojego ulubionego piłkarza. Jak widzicie, tutaj polega to na tym, że najpierw wybieramy, ile robimy tutaj rund. Możemy robić 1 na 1, żeby było 4, 8, 16, 32 i tak dalej. Ja tutaj biorę wszystkich, żeby było wszystkich 128. Także startujemy. Ja generalnie nie sprawdzałem, jacy piłkarze znajdują się tutaj w tym rankingu, także będę miał niespodzianki. No i my będziemy mieli 64 pary, później 32, tak się będą zmniejszać. Taka drabinka pucharowa, aż w końcu zostanie ich tylko dwóch. Będę musiał wybrać swojego ulubionego piłkarza. Dobra, i pierwsza para tutaj Frank Lampard i Xavi, dwóch środkowych pomocników moich dwóch ulubionych klubów. I kurde, kogo bardziej lubię, Lamparda czy Xaviego? No, postawię jednak chyba mimo wszystko na Franka Lamparda. Uwielbiam ich obu, bardzo trudny wybór już na sam początek, ale niech będzie Lampard. Dalej Sancho, Koulibaly, będzie Sancho. W tym odcinku będzie tylko ten jeden ranking. Jeżeli spodoba wam się, to tam poszukam jakichś innych rankingów i też spróbuję sobie zrobić coś takiego. Może też niekoniecznie związane z piłką nożną, może będzie jakaś inna tematyka tych rankingów. Dobra, dalej. Roberto Carlos czy Chiellini? No, Chielliniego lubię, Carlosa... No, Carlosa tak za bardzo w akcji nie widziałem, no bo jednak to nie moje czasy. Carlos w momencie, gdy ja się zaczynałem interesować piłką, to już tam był piłka, a może już nawet po zakończeniu kariery, więc wybiorę Chielliniego. Dalej, Müller czy Kagawa? No, wolę Müllera, taki pozytywny, fajny jest. Dalej, Piszczek czy Immobile? Nie no, prosta piłka tutaj, Polak, Rodak oczywiście. Dalej, Van Dijk, Mane, no dwie kurewki z Liverpoolu, nie lubię ich obu, ale jak już mam wybierać, to niech będzie Sadio Mane. O kurde, dalej, Lukaku, Dudek. No, Dudson oczywiście, wiadomo, Polak, legendarny finał 2005 rok, ale no tutaj postawię na Romelu Lukaku, jeden z moich ulubionych napastników. Na moment, kiedy to nagrywam, to jest plotka, już praktycznie potwierdzona, że ma przejść do Chelsea za 115 milionów. Jeszcze nie ma oficjalnego potwierdzenia, ale no już nawet Fabrizio Romano tam napisał słynne here we go, także to już jest na 95% pewniaczek. Dalej Kevin De Bruyne, Roberto Baggio. No Kevin De Bruyne, tutaj bez dyskusji.
Dalej, Pele, Henderson. I teraz tak, czy kurewka z Liverpoolu, czy brazylijski kundel? To mnie mniej wkurwia, bo Pele nie lubię, Hendersona... Dobra, niech będzie ten Henderson. Nie lubię Pele, jakiś taki... Wkurza mnie. Tak samo wkurza mnie Erling Haaland, Pique. Pique ma tego plusa, że przynajmniej w Barcelonie gra, bo też zachowanie nie jest jakiś nie wiadomo jak fajny, ale no ma tego plusa, że jest graczem Barcelony, więc wybiorę tutaj Gerrarda. Dalej, Cannavaro czy Verratti? Niech będzie ten Verratti, chociaż też nie jestem wielkim fanem ani jednego, ani drugiego. Quagliarella czy Neville? Quagliarella. Dalej, Mesut Özil, Marcel Schmelzer. No Schmelzer taki, nigdy nie byłem jakimś jego wielkim fanem, Ozila w sumie też. No, prawdopodobnie obojętnie kto tu przejdzie i tak odpadnie w następnej rundzie, niech będzie Ozil. Na przykład dostaję takie pary gości, których totalnie nie lubię, znaczy może nie, że totalnie nie lubię, ale są mi obojętni, a w totalnie pierwszej parze dostaję Xaviego i Lamparda, dwóch zawodników, którzy no spokojnie by tutaj mogli dojść nawet i do półfinału, myślę. Hamsik czy Neuer? No niech będzie Neuer. Weidenfeller czy Szewczenko? Ja w sumie zawsze lubiłem Szewczenko. Tam trzymałem też kciuki trochę za Ukrainę właśnie na Euro. Szewczenko tutaj fajnie poukładał. Dalej do Del Piero czy Lewandowski, oczywiście Polak Rodak, Robercik. Dalej Hierro i Godin. No tutaj wybiorę Godina tylko dlatego, że to bardziej moje czasy są. Jego przynajmniej Van Basten czy Nazario? Nazario. Schweinsteiger czy Thiago Silva? Thiago Silva. Mimo tego, że grał sporo w PSG, a ja generalnie nie lubię graczy PSG, no to jednak Thiago Silva jakoś tak zawsze był jednym z tych bardziej lubianych przeze mnie graczy PSG. Gerd Müller czy Harry Kane? No Harry'ego Kane'a nie lubię. Gerda Müllera tak średnio miałem okazję oglądać, nie wiem, jak on też tam prywatnie się zachowywał, ale dobra, niech będzie, damy tutaj szansę Niemczuchowi. Jeden Müller przeszedł, to teraz drugi. Tutaj James Rodriguez i Hulk. No, James to jest jeden z moich ulubionych piłkarzy z Realu. Znaczy, no on wiadomo, teraz w tym Realu już nie gra, ale no w momencie, gdy przychodził do Realu, to ubolewałem strasznie, bo piłkarz, którego bardzo lubiłem, wszedł do klubu, którego nienawidzę. Dalej, Rooney czy Beckham? David Beckham chyba.
Kolejni, no tutaj dwa Manchestery, Bruno Fernandes i Sergio Aguero. No tutaj bez dyskusji, Fernandesza nie lubię, Aguero jest z moich ulubionych napastników, także tutaj Aguero. Zidane czy Ribery? Ribery. Ribery'ego zawsze jakoś tak wiem. Çalhanoğlu czy Ronaldinho? No tutaj bez dyskusji Dinho. Żadna konkurencja dla niego. Bergkamp czy Modric? No nie jestem wielkim fanem ani jednego, ani drugiego. Wezmę tego Modricia, niech będzie i tak pewnie odpadnie w następnej rundzie. Salah czy Kaka? No tutaj Kaka to jest w ogóle piłkarz, którego jakby dostałem pierwszą koszulkę piłkarską. Pierwsza koszulka piłkarska, jaką dostałem, to właśnie była Ricardo Kaki z reprezentacji Brazylii. Ruud Gullit czy Eric Cantona? No jednak Cantona słynął z swoich różnych krzywych akcji na boisku, jak i poza boiskiem, a ja zawsze byłem fanem Ruuda Gullita. Wiadomo, też tak nie bardzo moje czasy, ale oglądałem sobie trochę starych meczów, tam Gullit fajnie grał. Też jak czytam sobie trochę jego wypowiedzi, to też wydaje się takim spoko gościem. Dalej Dani Alves, Javier Zanetti. Tutaj legenda Interu i zawodnik, który wydaje mi się, że cały czas to jest zawodnik, który ma najwięcej pucharów w swojej karierze. Alves ma chyba tych pucharów 41 zdobytych, coś takiego i to jest chyba cały czas najwyższy wynik. Tutaj też trudny wybór, ale wybiorę Alvesa. Obu bardzo lubię. Dalej John Terry czy Marcus Rashford. No tutaj bez dyskusji John Terry. Wieloletni kapitan The Blues. Aubameyang czy Eriksen? Auba. Auba to jest jeden z moich ulubionych piłkarzy, jeśli chodzi o Arsenal. Dalej Błaszczu czy Barzagli. No tutaj Polak Rodak. Jesteśmy w połowie pierwszej rundy. Gomez czy Neymar? No Neymara nienawidzę, także tutaj Mario Gomez, bezdyskusyjnie. Oj, trudny wybór. Johan Cruyff kontra Luis Suarez. Tu wybiorę Suareza tylko dlatego, że no, bardziej moje czasy. Cruyffa tak nie miałem za bardzo kiedy oglądać na boisku, także tylko dlatego wybiorę tutaj Suareza, ale Johana Cruyffa też tutaj bardzo lubię. Weah czy Lothar Matthaus? Niech będzie Weah. Dalej Coutinho czy Hazard. No i znowu to jest trudny wybór. Coutinho, mimo tego, że grał w Liverpoolu, to ja go bardzo lubiłem. Eden Hazard, mimo że teraz gra w Realu, to wciąż jest jeden z bardziej lubianych przeze mnie zawodników. To jest kolejny trudny wybór, ale dobra, wybiorę Edena Hazarda. Alphonso Davies czy Edgar Davids? Alphonso Davies.
Buffon czy Benzema? No tutaj Buffon. Też nie jestem jakimś jego mega fanem, ale no po prostu wolę go. Vieira czy Gundogan? Gundogan jest hit. Wezmę Gundogana. Raul czy Frank Rijkaard? Niech będzie Raul. Dalej Alisson czy Van Persie? Van Persie w sumie lubię go. Niech będzie Robin. Latający Holender. Paolo Maldini czy Mario Balotelli? No tutaj Balotelli mimo różnych jego krzywych akcji to lubię tutaj Mario, ale Paolo Maldini tutaj wygrywa w tym zestawieniu. Dalej Insigne czy Drogba? No Didier Drogba tutaj bezdyskusyjnie, mimo tego, że Insigne lubię, to jednak Drogba to jest klasa. No i znowu takie zestawienie, dwie no, legendy Barcelony, Sergio Busquets i Carles Puyol, ale jednak mimo wszystko tutaj Sergio, przykro mi, ale Carles wygrywa. Dalej Stevie G, który zasłynął swoim pięknym poślizgnięciem, które przegrało Liverpoolowi mistrzostwo, no i Polak Rodak. No tutaj wybór jest prosty. Wojtek, Iker Casillas i Antoine Griezmann. Ja zawsze lubiłem Griezmanna. Pokładam w nim cały czas spore nadzieje. Zawodzi mnie w Barcelonie, w sensie wykręca ok liczby, ale jak na to, ile za niego zapłacono, to spodziewałem się, że będzie mu szło lepiej, ale tutaj wybieram tam Griezmanna. Tutaj Robben, Pogba. Wybieram Pogbę. Pogba też tutaj jeden z moich ulubionych. Memphis Depay, Leon Goretzka. No tutaj Memphis. Nagrywam to w ogóle w trakcie meczu właśnie Barcelony z Juventusem, w sensie zacząłem, jak jest przerwa. Jest ten puchar Gampera, który Barcelona gra co roku, no i nagrywam właśnie ten teraz na szybko w przerwie. Mam nadzieję, że uda mi się uwinąć. Właśnie Memphis strzelił bramkę na 1-0. Jordi Alba czy João Felix? No tutaj Alba, chociaż Felixa też bardzo lubię. Paulo Dybala czy Figo? No Figo w ogóle. Fuj, weźcie mi go. Dybalą. Dalej, Maradona czy Ederson? No tutaj Maradona, no część z Was, a w sumie pewnie większość, no z pewnością nie wie o tym, ale ze względu na to, że ja jestem dosyć niski, teraz mam taką długą, te dłuższe włosy, to przypominam trochę Diego Maradonę i nawet u mnie w klubie zaczęli na mnie Maradona mówić.
Dalej, Sol Campbell czy Kylian Mbappe? No, Campbell taka lekka zdrada tam z Arsenalu do Tottenhamu, czy tam na odwrót, nie pamiętam tego, tak średnio się jeszcze piłką interesowałem, czy Kylian Mbappe. No wezmę Mbappe, też gra dla PSG, ale no wezmę go. René Higuita, czyli ten bramkarz takiej dziwnej obrony zawsze miał, i Tonio Rudiger, no. Rudiger jest bardzo pozytywną postacią, zawsze w szatni, jak jest jakiś wygrany mecz, wygrałem jakiś puchar czy coś, to tam Tonio zawsze rozkręca tą szatnię i dlatego bardzo go lubię, pozytywny chłopak. Oblak, Valdes, no tutaj Victor Valdes wygrywa. Zaraz skończymy pierwszą rundę. Eto'o czy Ferdinand? Eto'o. Dalej Sterling, Ramos. Tutaj Raheem Sterling, który no swoją drogą akurat co do stylu Sterlinga to no, tak jak wyglądam jak Maradona bardziej, to bardzo przypominam stylem gry Sterlinga, bo gramy oboje na lewym skrzydle, dlatego Sterling tak jak biega, to zawsze jedną rękę tak jakoś dziwnie trzyma, nie wiem, czy to dobrze widać w kamerze, ale jedną rękę zawsze tak jakoś dziwnie zostawia i któryś z kolegów moich, jak byliśmy raz na meczu, zauważył, że ja robię bardzo podobnie. No i do tego tutaj Sterling, chociażby słynna symulka w półfinale z Danią. Ja też tutaj zdarza mi się często symulować, także mamy dosyć podobny styl gry i utożsamiam się z Anglikiem. Dalej, Nistelrooy czy Puszkarz? No niech będzie Puszkarz. Ronaldo czy Rosicki? Ronaldo, Rosickiego jakoś nigdy nie lubiłem. Ibrahimowicz czy Mertens? Tutaj bez dyskusji. Ibrahimowicz to jest jeden z piłkarzy, których najbardziej nie lubię. Thierry Henry czy Marcelo? Marcelo, mimo tego, że gra w Realu, to go lubiłem, ale jednak z Thierry Henry tutaj przegrywa. Xabi Alonso czy Gary Lineker? No niech będzie Lineker. Pepe czy Bonucci? No tutaj bez dyskusji, Pepe śmieć. To w ogóle żadna konkurencja dla Bonucciego. Messi kontra Jamie Vardy. Mimo tego, że Vardy'ego lubię, to tutaj z Leo nie ma absolutnie szans. No i Kanciak czy Ruben Dias? Też tutaj Dias, zawodnik, którego bardzo lubię, ale jednak mimo wszystko no trafił na ciężkiego rywala w pierwszej rundzie. No i tutaj Kanciak przechodzi dalej. Piszczek czy Suarez? No Piszczu. Dalej. Dogan. Kurde, 14 minut odcinka, trzeba powoli przyspieszyć. Nazario czy Pique? Nazario. Chciałbym tutaj do 20 minut się zamknąć. Wiadomo, że każda kolejna runda będzie coraz krótsza, bo ilość piłkarzy się zmniejsza, ale chciałbym tutaj to zamknąć w miarę szybko ten odcinek. Thierry Henry, tutaj Griezmann. Dalej Kanciak. Kante może zajść daleko. Tutaj Messi, bez dyskusji. Tutaj Kevin Kebruyne. Eden Hazard, bez dyskusji żadnej. Błaszczyk.
Raheem Sterling, tutaj też żadna konkurencja. Chiellini. Lukaku. Romelu Lukaku. Tutaj Robercik. Frank Lampard. Szczęsny. Aguero. Thomas Müller. Ogólnie nie zdziwię się, jak w końcowej ósemce będą sami piłkarze Chelsea, Barcelony albo Manchesteru City. To jest bardzo prawdopodobne. Tutaj znowu dwóch gości, których nie lubię. Sadio Mane czy Ronaldo, ale dobra, no. Ronaldo nie jestem wielkim fanem, ale jednak no, na boisku działa cuda i to trzeba przyznać. Nie, tutaj tak samo jak na boisku lepszy jest Ronaldo, tak tutaj też wygrywa Ronaldo ten pojedynek. Dalej tutaj niech będzie Bonucci. Oj, trudny wybór, Terry czy Rüdiger. Ale Rüdiger jest bardziej zabawny, Terry też ma różne swoje skandale ze sobą, więc wybiorę tutaj Tonio. Tu niech będzie Maradona. Tutaj Puyol bez dyskusji. Oj, trudny wybór. Pogba i Drogba. <laughs> Jeszcze podobne nazwiska. No, Pogba to jest też piłkarz, którego bardzo lubię, ale znowu no, tutaj trafił na trudnego rywala. Didier Drogba przechodzi dalej. A Pogba mógł zajść daleko. Tutaj James bez dyskusji. Oj, niech będzie Depay. Tutaj Dinho. Kaka. Dybala. Kończy się powoli druga runda. Tutaj niech będzie Gigi Buffon. Gary Lineker. Mój trudny wybór. Tiger czy Puyol, ale stawię na Pujola. Piszczu czy Lukaku. No i tutaj Lukaku no, poskromił Polaka. Romelu przechodzi dalej. Potężny Belg. Tutaj jednak Polak wygra. Lewy. Dalej. Błaszczyk czy Kaka? No mam sentyment do Kaki ze względu na tą pierwszą koszulkę piłkarską, która była właśnie jego. Także wybiorę tutaj Brazylijczyka. Tutaj Dinho. Drogba, Aguero. Drogba. Didier Drogba. Tutaj Dybala. Dybala też może daleko. James czy Antoś? James czy Antoś? James. James. Kevin, tutaj De Bruyne. Frank Lampard. Tu zdecydowanie Eden Hazard.
Thierry Henry, tutaj. Raheem Sterling. Ale będę hejtowany za tego Sterlinga, ja pierdolę. Dobra, Kanciak. I tutaj Leo Bonucci. Chodzi dalej. Zostało już tylko 16. 8 par. Carles Puyol, Dybala. Tutaj Puyol. Messi wygrywa z Bonucci. Tutaj koniec dobrej passy Jamesa. Wygrywa Kevin De Bruyne. Oj, trudny wybór. Magik czy Polak Rodak? Jezu, nieważne co zrobię, będę hejtowany. Ronaldinho. Dobra, niech będzie. <laughs> No nie, no i znowu tu teraz już nieważne co wybiorę, jest źle. Lampard czy Drogba? No dobra, Frank Lampard niech będzie. Tutaj już nieważne co wybiorę, jestem w dupie tak naprawdę. Tutaj Eden Hazard. O Jezus. Sterling. Lukaku czy Kanciak? Dobra, Kanciak. Angola przechodzi dalej. Zostało 8. Ronaldinho czy Puyol? Nie. Jednak ta technika zrobi z siebie zawodnika. Jezus, Messi czy Kant? No Messi. Kevin czy Eden? Kevin De Bruyne. Ostatnia para tutaj Frank Lampard. Zostało już tylko 4. Ronaldinho czy Messi? Oj, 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 oj. Ronaldinho, Messi. No nie no, Leo Messi. Drugi półfinał. Frank Lampard czy Kevin De Bruyne? Franek Lampard jednak. Jednak mimo wszystko Franek Lampard. Ale mamy Messiego z Lampardem i wygrywa Argentyńczyk. Także tutaj moim ulubionym piłkarzem zostaje Leo Messi. Daleko doszedł Frank Lampard, przegrał dopiero w finale. Zobaczymy tutaj jeszcze, jak głosowali ludzie. Tutaj najwięcej wybierało Messiego, później Lewandowski, Ronaldinho, Ronaldo czwarty, Puyol piąty, Błaszczykowski był wysoko, szóste miejsce, siódmy Piszczek, Mbappe, Müller, dziesiątkę zamyka Marcus Rashford, Neymar też całkiem wysoko, Pele 14, chociaż no, to jest ta strona i ogólnie te ankiety są raczej świeże, także no zastanawiam się, dla kogo Pele mógł tutaj wygrywać, skoro no, on zmarł, znaczy nie, nie zmarł, w sumie nie no, on nie zmarł, on żyje cały czas, ale no swoją karierę piłkarską już zakończył lata, lata temu, to nie wiem, dla kogo on może być ulubionym piłkarzem, jak nawet go w akcji nie widzieli za bardzo.
Ale dobra. No u mnie wygrał Leo Messi, pokonał w finale Franka Lamparda. Wy możecie dawać znać, kto jest waszym ulubionym piłkarzem. I tak samo, jakie mogę inne ankiety tutaj zrobić. Ogólnie żałuję, że nie było tutaj chociażby no, Jacka Grealisha czy Federico Chiesy, bo to też są piłkarze, których bardzo, bardzo lubię. Oni by mogli spokojnie zajść tutaj do ćwierćfinałów, myślę. Jakby palić na przykład takich piłkarzy, którzy są mega mocni, ale ich nie lubię, jak na przykład Ronaldo, powiedzmy.